Cześć, laseczka, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć, cześć. Zapraszam.
Już cię ja cała umalowałam.
A tam.
Cześć, mama.
Cześć, córcia. Mam bardzo.
No, siadaj, siadaj, Julia, ja ci coś też przygotuję. Kawkę, wodę? Co byś chciała?
Woda.
Wodę. Proszę cię bardzo.
Ale co się z tobą dzieje?
Mama się dzisiaj kiepsko czuje.
Ale to kiepsko się czuję od paru miesięcy. To się nie zmienia.
No wiesz o tym, że mam tą menopauzę i nie daję sobie rady.
Nie, nie wiem. Nie, według mnie nie masz menopauzy, bo jeżeli ja mam katar, to idę do lekarza z tym katarem. Jeżeli miałam depresję, to ja tą depresję leczyłam. Ja z nią dziesiątki razy rozmawiam przez telefon, rozmawiam przy stole. Mamo, proszę cię, daj sobie pomóc. Ona mówi, że ona bierze leki. Menopauzę ja akurat jestem w stanie uwierzyć, tylko ty nic z tym nie robisz. Rozmawiałam z tobą jeden, drugi, nie chcę siadać.
Siadaj, siadaj, kochanie, siadaj. Siadaj.
Rozmawiałam z tobą jeden, drugi, piąty, dziesiąty raz. Za każdym razem tak pójdę do lekarza.
Nienawidzę chodzić do lekarza.
Ale mama mi już obiecała i w tym tygodniu idzie, idę z mamą do lekarza.
Ale to, to jest gadanie wasze. Nie ma to żadnego w ogóle sensu.
Nie, nie, naprawdę idziemy.
Nie chcę tego p***nia gady słuchać od was. Słyszę to co chwilę, za każdym razem jak dzwonię do ciebie, tak pójdę do lekarza. Psujesz nastrój pracownikom, nikomu się nie chce pracować. Ja mam dość firmy, bo mi dajesz jakąś taką energię negatywną.
Słuchaj, każda kobieta przechodzi menopauzę.
Ty kiedyś masz
Każda kobieta przechodzi menopauzę, każda kobieta coś z tym robi, a ty nie robisz nic.
Jedna lżej
Ty bierzesz z apteki jakieś cukierki, tutaj ja se na, nie wiem, na raka brała tiktaki, no.
robi. Ale idziemy z mamą do lekarza.
Kiedy? Proszę, to proszę mi pokazać wizytę, na kiedy jest umówiona.
W tym, w tym tygodniu już jest umówiona.
Gdzie jest? Ale to proszę, pokaż mi es em es a z potwierdzeniem wizyty.
Nie mam es em es a, bo to było, bo to było na telefon.
No to jak się umówiłaś do lekarza?
Na telefon, kochana.
Babcia ze mną pojedzie.
No.
Babcia ze mną pojedzie.
Mamo, przecież ja tego nie robię złośliwie. Martwię się o ciebie, chcę ci pomóc, tylko ty musisz chcieć, żeby sobie pomóc. Ja cię wezmę do lekarza, do osób, które coś takiego przechodziły, którym lekarz pomógł, które dostały specjalne leki. No daj sobie pomóc.